Przy tym naborze i przy tej selekcji, co wczoraj jak gdyby mówiłeś, czy wyżej punktowani są zawodnicy, którzy grają w starszych kategoriach wiekowych albo już w seniorach, będąc jeszcze młodzieżowymi reprezentantami kraju, który zawodnik ma skróconą ścieżkę do tego, żeby na konsultacji selekcyjnej Polskiego Związku Piłki Nożnej się znaleźć?
Tak, na pewno, jeżeli chodzi o takich zawodników, którzy grają już w wyższej kategorii wiekowej, są tacy u nas w kadrze, którzy grają w CLJ U17. Jest nawet jeden zawodnik Rakowa Częstochowa, który już trenował z pierwszą drużyną, więc też tak jak mówił tutaj trener, punktowo gdzieś tam jest wprowadzany, więc na pewno się zwraca na takich zawodników uwagę. Ja nawet tutaj dzisiaj gdzieś w przerwie się kontaktowałem też z Koroną Kielce, czy tam właśnie dalej zawodnik gra z naszego rocznika w U17, więc na to zwracamy uwagę. Też przy poprzedniej kadrze, ten rocznik 2005, to praktycznie przed samymi eliminacjami wyskoczył zawodnik z Górnika Łęczna, który się okazało, że cały czas trenował z jedynką i zrobił naprawdę <laughs> później na mistrzostwach mega robotę, więc też dlatego zachęcam, tutaj też rozmawialiśmy w kuluarach o zawodnikach, zachęcam, jak ktoś ma jeszcze do polecenia zawodnika, gdzieś jest, na przykład nawet w niższej lidze, w seniorach już sobie radzi, to też takich zawodników zgłaszać. A tutaj wracając też do tego wcześniejszego pytania, no to też taki z życia przykład. Ja oczywiście też pracuję w KS Ursus Warszawa i tam też zawodnik utalentowany przeskoczył z zespołu U17, już nie trenował w rezerwach, tylko od razu poszedł grać do pierwszej drużyny, dobrze się zaaklimatyzował, teraz jest wiodącą postacią, co oczywiście nie obyło się bez jakichś takich właśnie pytań, a co z tymi z dwójki, które się wyróżniają, trochę to może dla nich demotywujące, oczywiście trzeba dobrze im przedstawić, tak jak trener właśnie na poprzednim wykładzie mówił, że właśnie wszystko trzeba dobrze tłumaczyć, objaśnić, wyjaśnić, wtedy takich nie ma jakichś tam większych problemów.